Porównywanie ułamków. Ułamek składa się z licznika, to co jest na górze, i mianownika, to co jest na dole. Kolejny ułamek, na górze jest licznik, na dole mianownik. Wyobraźmy sobie, że jest domek. Na górze w domu szykujemy jedzenie, na dole bawią się goście. Cały catering jest na górze, zabawa na dole. Wyobraźmy sobie, że te trzy cukierki symbolizują jedzenie. Czyli mamy jakby trzy cukierki jedzenia na górze. Ilu przyszło gości? Też trzech. No to można powiedzieć, że równo po cukierku na osobę. A tutaj przyszło, są dwa cukierki naszykowane, ale osób przyszły trzy. Czyli tak, co ta osoba dostanie cukierka, ta dostanie, a ta nie. No nie, trzeba będzie podzielić jednego cukierka na trzy osoby i drugiego na trzy osoby. Każdy dostanie po dwie trzecie cukierka. Gdzie sytuacja jest korzystniejsza dla gości? Gdzie się więcej najedzą? Tutaj, gdzie mają więcej jedzenia. Tam, gdzie jest więcej jedzenia przy takiej samej ilości gości, tam się lepiej najedzą. Czyli ułamek trzy trzecie jest większy od ułamka dwie trzecie. Podobny przykład. Mam ułamek trzy piąte. Pamiętajcie, na górze jedzenie. trzy to na przykład trzy pizze. pięć to pięć osób, które czeka na tą pizzę. Jedna piąta. Jedna pizza dla pięciu osób. Gdzie się lepiej najedzą? Pięć osób tu i pięć osób tu. Ale tu trzy pizze, a tu jedna. <clears throat> No zdecydowanie wygrywa ta sytuacja, gdzie mamy <clears throat> więcej jedzenia. Podsumowując, patrząc na dwa ułamki, <clears throat> im więcej na górze, tym większy ułamek. Im więcej na górze, czyli w liczniku, tym większy ułamek. Popatrzmy na te dwa ułamki. Na dole jest tyle samo gości. Gdzie jest lepiej? Tutaj jest lepiej. Mamy tyle samo gości. Tu są trzy porcje jedzenia, tu dziewięć porcji. Oczywiście, że to wygrywa. Mamy tyle samo gości. Tu jest osiem porcji, tu tylko sześć. Mamy tylu samo gości, tu wygrywa, bo tu jest więcej jedzenia. To były sytuacje, kiedy były jednakowe mianowniki, różniły się te ułamki tylko licznikami. Więc jeśli mamy jednakowe mianowniki, patrzymy, żeby na górze było jak najwięcej. Teraz popatrzmy na sytuację. Dałam trochę inny przykład. Ułamek dwie trzecie. Dwie chmurki deszczowe padają na trzy kwiatki. A tutaj dwie chmurki deszczowe padają na dwa kwiatki. Gdzie będą kwiatki lepiej podlane?
Tu są dwie chmurki, tu są dwie chmurki, ale te dwie chmurki muszą spaść na trzy kwiatki, a te dwie chmurki tylko na dwa. Tak, słuchajcie, im mniej kwiatków do podlania, tym będzie lepszy efekt. Tyle samo chmurek, ale mniej się napracuje. I jedna chmurka podlewa dwa kwiatki, może tu jej deszczyk jeszcze dorysujemy. I tutaj jedna chmurka podlewa, ale aż trzy kwiatki. Gdzie kwiatki będą lepiej podlane? Tam, gdzie mam mniej kwiatków przy tej samej ilości chmurek. Myślę, że lepiej na wyobraźnię podziała znowu jedzenie. Jedna pizza, zrobimy ułamek jedna dla trzech osób. To jest ułamek jedna trzecia, obrazowo pokazany. A tutaj mam jedną pizzę dla czterech osób i jedna czwarta. Gdzie się lepiej najedzą? Jedna pizza dla trzech osób czy jedna pizza dla czterech osób? Wiadomo, że im mniej chętnych do jedzenia, tym będzie lepiej więcej jedzenia dla każdego. Tu po jednej trzeciej pizzy, tu po jednej czwartej pizzy. Podsumowując, im mniej na dole, mianowniku, tym większy ułamek. Myślmy o tym. Zobaczcie, tyle samo jedzenia. Oj, tutaj przyszło mniej gości, więc starczy więcej porcji. Tyle samo jedzenia, cztery porcje, cztery porcje. Tu są trzy osoby, a tu jest osiem. No to mniej gości, no to korzystniej, więcej, większe kawałki będą. Cztery dziewiąte czy cztery siódme? No tam, gdzie mniej gości, czyli w, liczni, w mianowniku mniej, tam będzie większy ułamek. Dziękuję bardzo.